Może już, żeby na przyszłość nie wracać do tych tematów, a skoro mam ze sobą ten wycinek z gazety z dnia 24 października 2005 roku, otóż on odkrywa, proszę Państwa, jaką politykę prowadzi Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, a przynajmniej, to znaczy ci, którzy kierują tym zrzeszeniem. Niech to będzie ostrzeżeniem dla szeregowych członków, którzy no, z sympatią patrzą na działalność, która krzewi kulturę, tradycję i tak dalej. Jak najbardziej. To jest potrzebne, pożyteczne, ale niech też pamiętają o tym, co może wyniknąć z takiego kierownictwa. Otóż dowiadujemy się, że w szeregi Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego na Helu przyjęto Ilonę Koenig, burmistrza niemieckiego miasta Hemerskild. I osobiście legitymację wręczał pan prezes Zarządu Głównego Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego Artur Jabłoński. No, pan burmistrz Wądołowski tłumaczył, że to jest miasto zaprzyjaźnione. I sprawdziliśmy, czy cudzoziemcy mogą wstępować do zrzeszenia. Okazuje się, że mogą wstępować. No to pięknie. Tylko, proszę Państwa, wyobrażacie sobie taką sytuację? Aha, jeszcze jedna rzecz. Że ona nie wstąpiła sama, tylko zostało przyjętych 4 innych mieszkańców, którzy wstąpili do Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego i należą teraz do helskiego oddziału tego stowarzyszenia. Wyobrażacie sobie Państwo teraz taką sytuację, że różne ogniwa stowarzyszenia są nasączane, wchłaniają, przyjmują, oczywiście, bo przecież przyjaźń polsko-niemiecka tutaj dla członków Niemców. No ale się podejmuje różne decyzje. Są głosowania jakieś takie czy inne. No niechby ktoś wystąpił na przykład z Kaszubów, żeby coś powiedzieć, no może nie tak, może wyhamujmy z tymi Niemcami. No ale jak to powiedzieć, miasto zaprzyjaźnione, przecież nasi członkowie, nie należy urażać uczuć naszych przyjaciół, prawda? A gdyby tak doszło do takiego momentu, że oni by mieli przewagę w głosowaniu, nawet nieformalną, tylko tak lobby niemieckie by uzyskało taką przewagę, że czy przekonało innych, że należy głosować tak, a nie inaczej. Może powrót do, tak jak w Opolskim, do niemieckich nazw, do niemieckich dat, niemieckich jakichś tam no, Zdarzeń historycznych, które no nie wiadomo, to już dawno ze sobą walczyli, to tak samo ich czcijmy. No to do czego to podobne? Stowarzyszenie Rzeszy, no, o czym to świadczy? Świadczy o tym, że musimy być czujni po prostu. I nie dajmy się zwieść tutaj. 1300 lat historii od Fryderyka Barbarossy, od Rudobrodego po prostu i od innych. Parcia germańskiego na wschód, to cała ich historia, cała ich sztuka, kultura i tak dalej jest tym przepojona. Czy człowiek nawet by nie chciał, to zawsze gdzieś tam wchodzi przez osmozę, przez mentalność Niemca, że bardzo łatwo go tu pchnąć. A nawet i będzie tutaj szedł. Jeżeli my się nie uodpornimy, no genetycznie wręcz musimy, nie, ja sobie nie, no trudno, słów mi brakuje. Po prostu jak można być tak bezmyślnym i bezkrytycznie podchodzić do słów, że nie ma żadnego zagrożenia. Nie ma żadnego zagrożenia. To pewnie, że nie ma. Do momentu, kiedy wybucha wojna. No i koniec. Wtedy już